Guten Morgen, z tej strony Bart. I jak widzicie, pewnie znowu uciekam przed cieniem. Mam nadzieję, że mi się to uda. Dzisiaj opowiem, to będzie trochę taki może minimalnie luźniejszy odcinek, powiem kilka ciekawostek na temat polskich banknotów przedwojennych i pokażę troszeczkę znaków wodnych. No i przy okazji omówimy banknotu, którego jeszcze nie omawiałem, o, czyli dwudziestozłotówkę. No to zacznijmy, ale jeszcze najważniejsze, bardzo dziękuję za siedemdziesiąt subskrypcji. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Yy, postanowiłem, jako że mam yy, dobrą teraz, fajnie mogę Wam pokazać znaki wodne. Bardzo dobrze mogę pokazać również znaki wodne na niemieckich banknotach. Yy, I o co chodzi z tym przesunięciem niektórych znaków wodnych? To widzicie na dwudziestce. O właśnie, patrzcie, nawet wchodzi troszeczkę na y, obręb y, banknotu ten znak wodny. Nie wiem, jakim co cudem jest spowodowane. Stówka, tak pokażę trochę nie po kolei. Y, troszeczkę jest przesunięta, ale nie jest aż tak źle. Najwięcej to chyba jest dwudziestka tak przesunięta, bo już pięćdziesiątka ładnie na miejscu, nam bardzo ładny znak wodny jest. Dodatkowo jeszcze ciekawa rzecz na temat niemieckich, którą zapomniałam Wam powiedzieć, bardzo przepraszam za to. O, widzicie tutaj, yy, widać troszeczkę taki pasek, taki dziwny takich włosków. O tutaj, patrzyłem na internecie, yy, większość banknotów niemieckich, właśnie tych, co tutaj yy, teraz pokazuję, ma właśnie taki coś. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Może po prostu tak dla ozdoby zrobili, chociaż żadna nie jest to zbytnia ozdoba. A teraz przejdźmy do, bank do banknotu dwudziestozłotowego. Yy, mamy tutaj postać Emilii Plater, troszeczkę inną niż na tym najbardziej znanym banknocie. Yy, co ciekawe, ten banknot, tutaj mam taką całą kubkę, więc wyjmę sobie. Co ciekawe, ten banknot jest chyba bardziej nawet znany, chociaż jest późniejszy i ma bardzo ciekawą historię, która jest chyba w miarę, no niezbyt mało znana. Banknoty są podobnej wielkości. Na początku oczywiście ten mi się bardziej podobał. Bardzo ładny ta dwudziestka złotówka z roku trzydziestego szóstego, tutaj mamy trzydziesty pierwszy. Ale jest to bardzo sympatyczny banknocik, naprawdę fajny, ciekawy. Yy, mamy tutaj Emilię Plater, czyli bohaterkę powstania listopadowego. Yy, tak się nam prezentuje. Mamy dwa portrety. Yy, dodatkowo mamy tu bardzo fajny Wygląd liści. Mamy tu również trochę owoców oraz bardzo fajnie przenikające tutaj koło zębate. Yy, bardzo to naprawdę fajnie wygląda, taki trochę ukryty szczegół. Naprawdę to nam fajnie wygląda. I znak wodny też przepiękny. Naprawdę znak wodny tutaj jest bardzo fajny, bo na tym wcześniejszym banknocie nie był zbyt wystrzałowy. A mogę nawet pokazać. Chociaż pokazywałem w moim chyba najbardziej znanym filmiku yy, polskie banknoty przedwojenne. Chociaż teraz bym trochę inaczej jeszcze nawet nagrał to ten filmik, który nagrałem. Ale bardzo dziękuję, że tyle jest pod nim wyświetleń. Yy, no i ładnie to nam wygląda. Trochę tutaj będzie kontraścik, co zobaczycie za chwilę. Dużo mamy takich jakby właśnie li, liściowych yy, ozdób, ale to na większości banknotów tak jest. Yy, no i na rewersie mamy już całkowicie kolorowo. Bardzo kolorowo. Naprawdę. Yy, Co tu mamy? To możemy powiedzieć, mamy tu szczęśliwą obywatelkę drugiej Rzeczypospolitej Polskiej. Ale oczywiście to jest yy, takie przenośne może symbolu, symboliki. Mamy tutaj matkę, która nie trzyma siano yy, w stroju chłop, chłopskim. Nie jest to bardziej strój ludowy, to jest strój chłopski. Oraz ma dwójkę dzieci, stoi pod nią dwójka dzieci, jeden z, młot, z młotem, takim ogromnym, takim konkretnym młotem, a drugi ze statkiem. Wtedy dużo było właśnie symboli statków ukrytych, tak samo było na dziesiątce. Yy, I tak samo miało być na banknocie pięciuset złotowym, yy, ale niestety nie został wprowadzony do obiegów, kiedy yy, z banku yy, na uchodźstwie. Yy, wtedy szkoda w sumie, że ta seria nie została wprowadzona do obiegu, były to naprawdę piękne banknoty. A teraz takie osiągają straszliwe ceny. Że to czasami naprawdę mi jest żal, bo chętnie bym sobie taki banknocik kupił, tylko naprawdę ze względu, bo one są takie bardzo ładne. Dobrze, mam nadzieję, że omówiłem już ten banknot. A teraz banknocik dwudziestozłotowy. O co chodzi z tym banknotem dwudziestozłotowym? Yy, mamy tutaj mamy tutaj postać Emilii Plater, yy, tak samo jak tam, tylko na innym obrazie, ale ten banknot był początkiem nowej serii. Yy, a mianowicie yy, w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Bank Polski podjął decyzję o tym, żeby, Pol-, żeby unowocześnić polskie banknoty. Miały dwie, miały mieć dwie nowe rzeczy. Po pierwsze i chyba najważniejsze, yy, miałyby mieć przedłużone jakby yy, żywotność banknotów, żeby z, z, polepszoną farbę, żeby była trwalsza i tak dalej, bo chyba o polimerowych banknotach jeszcze wtedy nikt nie myślał. A po drugie, miały być bardziej jednolite. To trochę nie wiem, czy to była dobra rzecz, bo te banknoty były naprawdę bardzo ładne i chyba projektanci tych banknotów naprawdę się do nich przyłożyli, szczególnie do stówki, pięćdziesiąt, no w sumie do wszystkich się bardzo przyłożyli. No i to dobrze, bo przez to mamy teraz taką bardzo ładną serię jak te oto banknoty piękne. I na pewno te niemieckie banknoty, które były już jednolite, nie są takie ładne jak te nasze banknoty. Pewnie większość osób, co się numizmatyką albo po prostu banknotami interesuje, kojarzy taki banknot właśnie z tego okresu z Janem Henrykiem Dąbrowskim. I właśnie to był drugi banknot z tej serii, zaraz po dwudziestce. Zresztą widać, że jest on bardzo podobny. Jeżeli nie znacie tego banknotu, no to nawet nie musicie szukać, bo po prostu tak miał wyglądać ten banknot. Tylko że miał tu być Jan Henryk Dąbrowski, miał być tutaj, tutaj miał być y, polski orzełek, tutaj gdzie mamy te, o tutaj w środku mamy te malutkie rozety, miał być napis B P, y, a na rewersie miało być y, grupka osób, y, jeden jakiś malarz i jedno dziecko bawi się samolotem, tutaj y, ktoś ze statkiem, czy stojący na stole taki statek. I tak to miało mniej więcej wyglądać. Tutaj mamy sukiennicę w mieście Generalnego Gubernatorstwa, bo rynek krakowski to był plac Adolfa Hitlera w czasie Generalnego Gubernatorstwa, a to nawet się ostatnio dowiedziałem, chyba nawet wczoraj to tak powiedziałem, od tak po prostu. No i yy, co jeszcze ciekawego miałem powiedzieć o tych banknotach? No to, że yy, nie wytłumaczę, raczej próbowałam wam tu tłumaczyć, ale w, według mnie ja to bardzo źle zrobiłem, jak ja to wytłumaczyłem yy, w filmikach o Generalnej Guberni. Yy, o co mi chodzi? No jak yy, mówiłem, na rewersie tego banknotu były symbole nauki, rozwoju i przemysłu. A tutaj mamy sukiennicę. Dlaczego mogło być tak zrobione? Według mojej teorii, tak po prostu sobie pomyślałem, żeby ukryć to, że Polska się rozwija. Symbole przemysłu, rozwoju i takie tam inne rzeczy. Mogło to być jak jeszcze po prostu spowodowane, żeby Polacy mogli odróżnić stare banknoty od nowych banknotów. Dlatego one też były większe, trochę inne, ale wątpię, żeby było tą zmianą zastępowanie tych banknotów. O.
pięćdziesięciozłotowych tymi banknotami. Nie wiem, dlaczego takie coś wymyślili, bo to nie ma sensu w ogóle. Bo dodatkowo te banknoty tak czy siak dałoby się łatwo zastąpić, no bo bogowie greccy nie są aż takimi złymi rzeczami do pokazania na banknocie, a rewers, no to rewers, nawet ten budynek był na stówce z drugiej wojny światowej, więc yy, nie byłoby chyba dla Niemców takim złą rzeczą. Co ciekawe, tutaj mamy przejeżdżający samochód taki z tamtego okresu. Widać troszeczkę. O, pod tym bankiem. Taka ciekawostka. I nie wiem, dlaczego ogólnie chcieli te banknoty tak zastąpić. Właśnie to jest moja taka mała teoria, żeby ukryć właśnie symbole rozwoj- rozwijającej się Polski. Tylko Polacy są podludzie, macie w swoim generalnym gubernatorstwie pracować i się niczym nie interesować. Yy, jeszcze, żeby to yy, pokazać, tutaj mamy dziesiątkę z czasów yy, generalnej guberni, a tu gdzieś na samym dole jest dziesiątka stara. Ogólnie te banknoty się niewiele różnią, szczególnie znakiem wodnym i rewersem. Tak wygląda rewers stary, znaczy i nowy, generalnej guberni. Chopin. Chopin, znany polski kompozytor, który w swoich nawet utworach troszeczkę tęsknił za Polską. A tak stary banknot wygląda. Symbole przemysłu, handlu, trzy kobiety yy, z różnymi yy, rzeczami, przedmiotami, ze statkiem, ze zbożem, yy, tutaj z młotem. I ten banknot jest taki bardzo niewinny. Yy, I może po prostu dlatego, żeby zasłonić to, że się Polska rozwija, albo po prostu ukryć, nie wiem, na przykład port w Gdyni, albo to, że Polska w generalnej guberni nie miała dostępu do morza, dlatego statki byłyby bezsensowne tak yy, narysowane. No, takie są moje, moja, takie są, taka jest moja teoria. Piszcie w komentarzach, jaka, jakie są wasze teorie na temat tego, dlaczego te banknoty tak dziwnie zmieniły swoje, yy, swoje rysunki, swoje szczególnie najczęściej rewersy. No myślę, na stówkę, na stówce było tak samo, chociaż tam był dąb Poniatowskiego. Teraz już poprawiam, bo wtedy powiedziałem po prostu dąb. Yy, jeszcze jedną rzecz taką informacyjną. YouTube mi wyłącza komentarze, pewnie dlatego, że słyszy, że nie, nie mówię dorosłym głosem, no bo to jest prawda, bo nie jestem dorosły. Yy, tylko mówię bardziej głosem dziecięcym, coś takiego. I mi wyłącza komentarze, jak to próbuję włączyć te komentarze, to się często te komentarze, coś tam były, usuwają. Dlatego wiele komentarzy już na starszych filmikach, a nie wiem nawet ile tam jest jeszcze powyłączanych, muszę to wszystko sprawdzić, jest, więc Nie wiem, to nie jest moja wina, tylko to jest YouTube'a wina, że dlatego, że jak są jacyś inni twórcy, to nawet nie wiem, co oni mogą robić, nawet najgorsze rzeczy, to oni mają włączone komentarze po prostu tylko dlatego, że są starsi, a po prostu kanał o banknotach musi mieć wyłączone te komentarze tylko dlatego, że słuchać głos dziecięcy. No to jest trochę takie dziwne, no ale nic, cóż ja na to poradzę, no niezbyt nic. I to by było dzisiaj na tyle. Jeżeli Wam się moje filmiki podobają, bardzo proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję, cześć!